Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Ja nazywam się Bartosz Andruszko i dzisiaj chciałbym podzielić się z Tobą tematem, w jaki sposób pomagać dzieciom w odkrywaniu pasji, w pomaganiu odkrywaniu swoich talentów i w jaki sposób wspierać te ich działania po to, aby czuły, że jesteśmy po to, żeby ich motywować, po to, żeby ich wspierać, po to, że w razie jakichś niepowodzeń, w razie jakichś trudnych chwil, że nie będziemy tymi, którzy dodatkowo ich krytykują, tylko tymi, którzy powiedzą: dasz radę, uspokój się, to tylko chwilowy problem, przyjdą lepsze dni, jestem tutaj po to, żeby cię wysłuchać, przytulić i powiedzieć, że dasz radę. Ja jestem osobą, która 20 lat trenowała siatkówkę, dodatkowo 15 lat pracuję w sprzedaży i wiem, w jaki sposób osoby decydują się z jednej strony kupować różne produkty i też w pewien sposób wiem, znaczy może nie w pewien sposób, tylko w zdecydowany sposób wiem od strony dziecka, od strony zawodnika, co mnie motywowało. Ja akurat nie miałem specjalnego wsparcia w rodzinie, musiałem gdzieś oglądać się na innych i rozmawiać sam ze sobą. Może dlatego interesuję się psychologią, ponieważ wiele myślałem o sobie, wiele myślałem na tematy właśnie związane z motywacją, szukałem odpowiedzi sam ze sobą, dlatego wiem i jestem w stanie o tym rozmawiać. Dodatkowo przeczytałem wiele książek i organicznie przeszedłem te wszystkie rzeczy jako mały chłopiec, jako mały zawodnik, a później już większy zawodnik, który niestety musiał skończyć swoją przygodę z siatkówką przez kontuzję kolana i wiele operacji z tym związanych. Pamiętaj, że jako rodzic jesteś odpowiedzialny za dziecko. Dziecko jeszcze nie ma tych wszystkich narzędzi, wszystkich możliwości, które ty masz, więc musisz wiedzieć i musisz zrozumieć, że ono szuka u ciebie wsparcia. Niejednokrotnie nie potrzebuje twoich rad, ponieważ one są ciężkie, trudne, ponieważ one są obarczone tymi twoimi przeżyciami, które ty już zrozumiałeś, a których on jeszcze nie rozumie. Dlatego warto, abyś na samym początku zaświadczył, oświadczył dziecku, że je wspierasz, że jesteś z nim, że rozumiesz jego problemy, że nawet czasami, jeśli nie rozumiesz, to i tak wspierasz bezgranicznie. Ja ze swoimi dzieciakami, a moje córy są dopiero w wieku 9 i 7 lat, robimy to wspólnie, bo najlepszym sposobem na pokazanie dziecku i odkrywanie jakichś swoich talentów jest pokazanie im naszych talentów. Ja z nimi jeżdżę na treningi akrobatyki, może akurat nie ćwiczę, no bo to by głupio wyglądało, chociaż w domu stajemy na rękach, robimy jakieś tam świece i wygłupy i wiedzą, że ja to potrafię, ale no ja nie pójdę na zajęcia dla siedmiolatków i nie będę im pokazywał, ponieważ no tam władzę stanowi trener i w tę ich część życia nie wchodzę, ponieważ nie chcę się narzucać. To one same muszą podejmować decyzje, to one same muszą poczuć, że tam trener rządzi. My przecież znamy te przykłady, jak rodzice chodzą na treningi razem z dzieciakami i pouczają trenerów, jak mają trenować. Jeżeli masz taką wiedzę i umiejętności, to nie wysyłaj dzieci na różne zajęcia, tylko zajmij się trenowaniem samodzielnie. Ale jeżeli już oddajesz komuś, trenerowi, jakiejś osobie, która prowadzi zajęcia, to daj im 100% władzy, ponieważ twoje dzieci widzą, kogo mają się słuchać. Jeżeli będą się ciebie słuchać, to rola trenera spadnie na drugi plan i dzieci już same nie będą wiedziały, kto tam odgrywa pierwsze skrzypce. Dlatego my musimy im pokazywać. Spędzajmy z dziećmi dużo czasu na świeżym powietrzu, pokazujmy im nasze talenty, nasze możliwości, nasze pasje. Nie zarządzajmy naszym życiem z pozycji fotela, oglądając razem seriale, bo to do niczego nie prowadzi. Jeżeli dzieci poznają nasze pasje, zobaczą, że my jesteśmy pewnymi siebie ludźmi, że mamy swoje jakieś zainteresowania, że jesteśmy w stanie przekazać im różne historie, które ich zainteresują, to one same będą ciekawe tego, gdzie ich życie ich pokieruje, będą ciekawe różnych wydarzeń i wezmą się za podobne rzeczy jak my i zobaczą, czy to jest dla nich. Jeżeli będziemy tylko biernie się przypatrywać, będziemy za przeproszeniem jeść umiar jedzenia, będziemy leżeć na fotelach, a będziemy oczekiwać od nich jakichś osiągnięć, będziemy oczekiwać od nich rezultatów, będziemy je zapisywać na różne sporty, ale w nas nie będą miały wsparcia, ani nie będą w nas miały osób godnych naśladowania, to w świecie zewnętrznym będzie im trochę gorzej, chyba że odnajdą ludzi, którzy ich dobrze pokierują, ale z mojej perspektywy najważniejsze, żebyśmy pierwszymi osobami, które będą chciały naśladować i od których będą chciały czerpać nie umiejętności, ale pasję i zapał do pracy, żeby to będziemy my sami. Jeżeli podobają Wam się te treści, napisz w komentarzu jakiś opis, daj lajka, subskrybuj i czekaj po więcej. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.